Widzowie, witajcie w następnym odcinku i dzisiaj gramy znowu sobie survival, ale tym razem z Michałem. Więc lecimy, o nie, na pewno na kółku nie lecimy, bo on jest niebezpieczny. Na odcinku jak grałem z Maxem zobaczycie, co się działo. Ja tu napiszę Michałowi, że nagrywam. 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 O. No co? Michał, zaczekaj! On tu leci. No nie, dobra, tutaj. Za chwilę wlecimy do jakiegoś tego. O kurde, ogień zachowaj od ognia. Nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie możemy tak. Nie możemy patrzeć od ognia. A gdzie jest Michał? A tam pobiegł. O kurde. I ja mam trochę zatkany nos, więc zostawcie mi lajka i subika, że nagrywam. No dobra, lecimy. Michalku, jest słabo. Powiem tylko tak. No dobra, o kurczaki, ale to się ten. Na chwilę się przewróci normalnie to koło. Prawda? Dobra. Nie. Na razie już odpadła duża część. O kurde, aż tutaj poleciała jakaś część. Ej, ty, gościu, nie hakuj tu. Może wyrzucimy Michała. Bu, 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 bu. Popychamy go. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. A ty, Michałku. O, potańczmy sobie na głowie jego. On nie może skoczyć. <laughs> XD. Dobra. A, dobra, fajnie. Dobra. No ty gościu! Ty gościu! Au! No nie! Dostałem mocno. Dobra. Idziemy sobie na to. Aż pali mnie! Pali mnie normalnie. A, o. Serio? Nie, nie? Widziałem, jak on już... No to nieźle. Nieźle, nieźle. Idziemy sobie na naszą ukochaną wieżę. Bo nie jest... Dobra. Lecimy lądowanie. Lądowanie. Dobra, lecimy. O kurde, patrzcie, ile ten bejkon ma życia, nie?
Dobra. Gdzie Michał poszedł? Nieważne. Widzowie martwią się o siebie. Oglądam. Ja idę może tutaj niebezpieczne bardzo miejsce. Bo musi coś tu się nadziać. O nie. A skąd? A, Michał chyba spadł z wysokości. Przecież on dopiero co zginął. A ja... Skąd mam... A, przecież od... Dobra. Zaczyna się. Startuję nasz skaczecie. Aha. Trzęsienie ziemi! O kurde! O kurde! O kurde! Nie! Co tam się dzieje? Czemu to poleciało w tamtą stronę? O nie, Michał! Help! Co tu się dzieje? Jeżeli tam ktoś poszedł, to ja nie wiem. Michał! Aaaa! No i teraz! Nie! Aaaa! Jakie trzęsienie ziemi dziwne! Aaaa! O! <laughs> Michał! Sami siebie przesuwa. A! A! Przesuwa nas! Trzęsienie ziemi, trzęsienie! O kurczaki! O kurczaki! Jak ktoś tam był, to na pewno nie przeżył, no nie? O, Michał! O, nie dam rady! O, dobra. Za Michałkiem. Oj, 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 oj. Co tu się dzieje? Skaczemy sobie przez to. Idziemy na... O! Aha. Aha. To fajnie. Ech. Dobra, popatrzymy na Michałcia. Ha, ha, ha. Aha. No to tak. To fajnie, super. No to nam się poszczęściło. Dobra, może bejkonka wpychniemy. Nie, nie. Już wszystkie części wpadły do wody. Co mnie popychać, tak? Nie wolno. Dobra, nieważne. Już nie przeżyło jakoś dużo osób, więc w sumie, że nie przeżyłem, to nic się nie stało. Dobra. Jest Michał masz życia. A Michał się zrestował, do tego z fulla. Dobra, idziemy na to. Ci! Na głowę, na głowę, na głowę, na głowę! O, fajnie. Szkoła wysokości. Uuu, szkoła wysokości. Jestem... O, okej. Uuu, ale szkoła wysokości normalnie. Dobra, ja idę pod schody. Tutaj będzie najbezpieczniej. Tu. O, Michał. Proszę, żeby to nie był śmiertelny wirus. Już miałem tutaj z Michałem. Oho, chyba.
Wiaterek tutaj widzę, chmurki. Może kwaśny deszcz, a może jednak burza piaskowa? Nie wiem, ja idę pod schody. Bo jak będzie kwaśny deszcz, to akurat pod schodami będzie najbezpieczniej. Lecimy. Elo, laseczka! Michaliks. A to już trochę dostałeś, Michaliks, widzę. 1 sekundo. <laughs> XD. Dobra. Błyskawica powódź. Błyskawiczna powódź. Nie! Błyskawiczna powódź. O nie. O nie. Błyskawiczna powódź. Co my teraz robimy? A! Ratuj się, kto może! Nie! Help! Nie, szybko, szybko! No wstawaj! Aaaa! No, dobra. O, nie, nie, dobra. Please, przeżyj. Nie. Dobra, przeżyliśmy. Jasny gwint. O kurde. Nie! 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 Co to była błyskawiczna powódź, serio? Yes! Dobra, nieważne. Ale błyskawiczna powódź jest trudna. Serio? Już ktoś... Co? Co to było, XD? <laughs> Jak? Co to było? Nie. A jak przeżyli? O, a Michał wyszedł. Może go wywaliło, nieważne. Jeszcze sobie zagrajmy tą rundę i będziemy za chwilę sobie kończyć już. Nie był to jakiś długi odcinek. No co? O kurde, ale mi wywaliło dziś. Ale. Aha. Ciekawe, co to teraz będzie. Kolejne chmurki znowu są. To było dziwne trochę. No i... A, tu są mgła, widzę. Czyli, że... Burza piaskowa? Tak. A nie! Burza śnieżna chyba. Tak, burza śnieżna, pewnie. No i tak, bizarne. Ale no co, widzowie, no muszę wam powiedzieć. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie lajka, subika. No i co? Bardzo dziękuję za oglądanie. No i trzymajcie się i cześć!